Miejsce?
To jest amfibiarium gadów. Wybrałem je ze względu na, no wiesz, wystrój.
Wystrój? Bardzo fajny.
Nie, nie fajny. Mroczny, albowiem będziemy tu walczyć o rękę Marlenki.
Nie, a po co mi jest jej ręka? Mam własne cztery łapy.
Ech, lepiej sobie klapnij, Mort. Tak, to może trochę potrwać.
Heh, I co ona w tobie widzi, co? Przecież nie puszysty ogon. Mój ogon jest puszystrzejszy. Lśniąca sierść? Nie. Tę cechę też posiadam, jak widać. Co ty niby masz, czego ja nie?
Duże zęby?
To zęby! Moje są malutkie i nie błyszczą niczym kość perłowa. Mort! Morris! Oddajcie mi swe zęby!
Z radością!
E. Widziałeś?
E, mówisz, że co ja mam tym robić właściwie?
Lacz mnie!
Ale przecież ty sam się tym walisz.
No bo... Ale prze... Przecież ci mówię... Eee. O, no rusz się, zębaty ćwoku, w ogóle się nie przykładasz.
Normalnie weź zamach i go walnij!
Ale jak to? Ojej, przepraszam.
Nie, właśnie o to cię cały czas prosiłem.
Niezły strzał!
Dzięki.
Erwę ci te szpanerskie jedynki prosto z jamy gębowej.
Santa, Fanta, Samantha!
Co ty mu na wszystko, co piękne i święte zrobiłeś, potworze?
Kiedy nic, sam sobie to zrobił.
Niestety to prawda. Wygrałeś, Fredzie Wiewiórko. Zasłużyłeś na rękę atrakcyjnej Marlenki.
To, to wy się tak biliście o mnie? Julian, nie jestem jakąś rzeczą.
Tak. Teraz, kiedy na ciebie patrzę, szczególnie pod tym niekorzystnym kątem, przyznaję, że masz wszelką rację. Nie jesteś mnie warta.
To, to co jak?
Morris, zabierz mnie stąd! Delikatnie, Morris. Delikatnie.